Siemanko, kolejny ruch, jaki chciałem Wam pokazać, to tak zwane CC Double, ok? Nie mam pojęcia, jak prawidłowo nazywać ten ruch, ale ja mówię na niego CC Double od zawsze, ponieważ bardzo mi się kojarzy jakby zasadą ruchu z samym CC, dobra? Jeżeli chcecie, nazwijcie go sobie jak chcecie. Nie wiem, Krzysio Step albo User Step. Dobra? To tak naprawdę nie jest ważne. Ważne jest, żeby trenować. <laughs> To jest najważniejsze. Słuchajcie, CC Double robimy w ten sposób. Jeżeli jestem na pozycji footworkowej i moja lewa dłoń opiera się na podłogę, to znaczy, że będę robił CC Double w lewą stronę. A więc staram się jak najbardziej w miejscu skręcić biodra i odwrócić się pośladkami w waszą stronę, dobra? Czyli robię taki ruch. Bang. Ok? Moje nogi odwróciły moje biodra. Wracam. Zmieniam ręce i robię bang. Nadal moja głowa patrzy w stronę, w którą robię, ok? Dobra, wracam. Hop. Zmiana. Wywiń. Odwiń. Zmiana. Wywiń. Odwiń. Ok? Dobra? W późniejszych instruktażach pokażę Wam, jak ten ruch można fajnie rozbudować i fajnie się nim bawić. W każdym razie na razie poćwiczcie sam skręt bioder. Ok? Żeby on był pełen, żeby wasze biodra się odwracały o 180 stopni, a nie tylko o troszkę. Ok? W pełnym tempie ruch wygląda w ten sposób. Ok? Dobra. Powodzenia z CC Double.